Dzień dobry. Dzisiaj w Literackim Rzeszowie moim i Państwa gościem jest Joanna Lorenowicz, pisarka, członek Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury w Przemyślu oraz prowadząca swój blog własny pod nazwą Niepełna Literatka. Witam Cię, Asiu, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Cię, Małgosiu, witam serdecznie wszystkich.
Zaczniemy sobie może od pewnej pasji, którą wyczytałam, że masz taką niesamowitą i przyznam się szczerze, że ta pasja mi się bardzo podoba, mianowicie tworzysz autorskie piosenki.
Zdarza mi się tworzyć autorskie piosenki.
I jak ty się do tego zabierasz?
W zasadzie to y, pomysły wpadają do głowy znikąd, najczęściej przy takich prozaicznych i, że tak powiedziałabym, y, mało wdzięcznych czynnościach, y, jak choćby jakieś sprzątanie, czy na przykład jak się stoi w korku i wtedy wszelkie pomysły odnośnie tego, co tworzę, <laughs> nieważne co to jest, przychodzą w takich momentach. Jakby się coś otwierało i wtedy im mniej się myśli nad czymś, tym lepsze przychodzą pomysły.
No do, tym lepsze pomysły i pewnie większa ilość. Ale jak to jest tak od strony technicznej? Siedzisz w samochodzie czy w autobusie, bo nie wiem, czym jeździsz?
Samochodem zazwyczaj.
Samochodem. No i koreczek, masz coś zawsze pod ręką, żeby, żeby napisać, spisać sobie te pomysły?
Y, Tak, mam coś pod ręką, ale też mam w telefonie jest taka funkcja, gdzie możesz sobie <laughs> nagrać po prostu i później nawet do maila wysłać, więc wszystko jest możliwe, a telefon przy uchu jak się trzyma, to nikogo dzisiaj nie dziwi, więc, więc, więc tam, gdzie, gdzie, gdzie nie mogę zapisać, to sobie gdzieś tam nagrywam.
Czyli technologia. No dokładnie. Dokładnie. Autorskie piosenki, aranżacja muzycznych tekstów poetów
To nie, to, to, to ja aranżacją się raczej nie zajmuję.
nie zajmujesz. Czyli masz pomysł, a ta aranżacja to już zupełnie ktoś inny.
No, jeżeli, jeżeli tak się uda, to, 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 to ktoś inny, tak. Mhm.
Słuchaj, e, wiem, że promujesz poetów lokalnych, głównie z Przemyśla, ale chyba nie tylko.
Mm, to znaczy, ja prowadzę stronę Niepełna Literatka, na której y, zapraszam y, ciekawe osoby, osoby, które mają pasję, bo też y, oprócz tego, że ja mam swoją pasję, to y, no, uważam, że warto pokazywać osoby, które robią coś ciekawego.
Mhm.
Jeżeli chodzi o promocję poetów, to po prostu zapraszam na swoją stronę. Robię po prostu wywiady z tymi osobami i to jest w taki sposób.
Czyli, czyli w ten sposób, ale jeżeli chodzi... Y, no dobrze, dobrze, to znaczy, że ja źle zrozumiałam, bo autorskie piosenki to sama teksty układasz, tak?
Tak, chociaż nie, nie ma ich wiele, natomiast raczej skupiam się na prozie niż na tekstach.
Okej. A można Cię gdzieś usłyszeć? Czy te Twoje piosenki?
Tak, jest, jaka, jest jedna, jedna piosenka, która do tej książki gdzieś tam została napisana. Jest też ich więcej, ale jeżeli chodzi o umuzycznienie, no to jest taka jedna piosenka, która powstała jako takie tło do, do tej książki.
Dobrze, o książce sobie za chwileczkę, proszę Państwa, powiemy, bo jest to bardzo ciekawa pozycja w świecie literackim, ale chciałabym jeszcze wrócić do tej pasji, a raczej do definicji. Czym jest dla Ciebie pasja?
W zasadzie to pasja jest czymś, co towarzyszy człowiekowi, mi akuratnie od dziecka, ponieważ moją pasją jest literatura, zarówno jeżeli chodzi o czytanie, jak i o pisanie. I no jest to taka przestrzeń, w której ja całkowicie zapominam o całym świecie. Całkowicie się resetuję. Jeżeli mam książkę, jeżeli mogę się zagłębić, czy to w czytanie, czy w pisanie, to zapominam o swoich problemach, zapominam o swoich troskach. Nie, nie, one nie znikają, one gdzieś tam są i trzeba się z nimi zmierzyć. Ale właśnie takie nabieranie sił do tego y, dźwigania tych codziennych trosk, y, ale też taka właśnie, y, powiedziałabym, y, taki czas dla siebie y, i taki, takie naładowywanie akumulatorów, o, na to, co czeka w pracy i, i w życiu takim codziennym.
Mhm. Okej. Czy ta pasja pomaga Ci w jakiś sposób zmieniać świat? Może to za dużo powiedziane, ale ten świat, w którym Ty jesteś.
No ja myślę, że tak, dlatego że y, oprócz tego, że pasja jest przyjemna dla mnie, myślę, że przez teksty, które piszę, mogę w jakikolwiek sposób oddziaływać na rzeczywistość, bo y, oprócz tego, że właśnie to ma być dla mnie przyjemne, jest to jakaś taka, y, nie tyle przymus, bo przymus to jest niefajne słowo, ale też no taka y, chęć robienia czegoś y, gdzieś tam wypływające z głębi, no to jednak te, te, te treści, które ja piszę, myślę, że one mają taki głębszy wymiar. Na przykład w ostatnim czasie ja pracuję, pracuję z panią, która jest sybiraczką nad reportażem właśnie z tego czasu, kiedy ona jako dziecko znalazła się w tej części takiej <laughs> świata, jak to się mówi, na w ziemi takiej w bardzo trudnych warunkach. No i tam spędziła swoje dzieciństwo i zechciała się ze mną podzielić tymi swoimi wspomnieniami. A uważam, że jest to tyle cenne, że współczesne pokolenia tego nie znają. W związku z tym jakby oprócz tego, że jest to dla mnie niesamowite przeżycie, niesamowity kontakt z ciekawą osobą, to jeszcze myślę, że w pewien sposób można to uznać jako misję gdzieś tam przekazywania kolejnym pokoleniom no, informacji o tym, co było kiedyś.
Mhm. No właśnie, bo tych ludzi jest coraz mniej. Tych ludzi, którzy mogą nam opowiedzieć swoje historie.
Mhm. Mhm.
Zupełnie odmienne niż te nasze.
Odmienne niż te nasze. Zresztą w ogóle reportaż jest takim niesamowicie dla mnie ciekawym sposobem wyrażania. Oprócz prozy, gdzie można się bawić fantazją, to jednak reportaż wymaga takiego ścisłego i konkretnego przekazywania informacji, ale też jednocześnie daje taką przestrzeń do tego, żeby jednak no, pokazać siebie, swój styl pisania. W związku z tym właśnie y, oprócz prozy bardzo, bardzo się też y, interesuję reportażem i na razie myślę, że stawiam pierwsze kroki w reportażu, bardziej podczytuję tych <laughs> wielkich, natomiast też mam swoje plany i ambicje, jeżeli chodzi o reportaż. Natomiast na mojej stronie internetowej jest już pierwsza część reportażu właśnie y, Papierowe lalki, y, która, która no właśnie opowiada o losach pani Stanisławy Żak, y, Sybiraczki.
No dobrze, no to skoro jesteśmy już przy Twojej stronie, strona Niepełna Literatka, przypominam Państwu, powiedz mi, jak się w ogóle Twoja przygoda z tym blogiem zaczęła?
Zawsze od wielu, wielu lat chciałam założyć bloga. Nie było odwagi, nie było przestrzeni, bo jednak to jest czasochłonne zajęcie. No ale jak się już jest w pewnym wieku, to człowiek dochodzi do wniosku, jak nie teraz, to kiedy. W związku z tym założyłam stronę internetową, gdzie publikuję swoje teksty różne, bo tam są i moje opowiadania właśnie i wywiady z różnymi osobami ciekawymi, które też właśnie mają pasje, różne pasje. Ale też są właśnie, też jest publicystyka, no i są też moje właśnie teksty, które ja w jakiś sposób chcę promować.
W którym roku tego bloga założyłaś?
Trzy lata temu.
Bardzo mi się spodobało określenie, które przed chwileczką użyłaś, kiedy jest się w pewnym wieku.
No nie oszukujmy się, nasze życie dzieli się na pewne etapy i każdy etap ma swoje piękne strony, no ale też y, młodość, rodzina, młodość, praca, rodzina zabiera pewien czas, energię. Więc kiedy już no, wychodzimy gdzieś tam na taki etap życia, gdzie te dzieci już odrosną, gdzie sobie już tam pójdą, no zaczyna się pojawiać ta przestrzeń dla siebie i, i, i właśnie warto wtedy realizować to, co kiedyś gdzieś tam się albo nie udawało, albo po prostu nie było tyle czasu, ile by się chciało.
Czyli można powiedzieć, że ta Twoja strona, ta Niepełna Literatka, to już bardzo fajna nazwa, <laughs> pozwala Ci na takie cały czas obcowanie w tym świecie literackim, bo to, że piszesz, to jest jedno, ale to, że prowadzisz rozmowy, że pokazujesz lokalnych twórców, że pokazujesz ciekawych twórców, bo niekoniecznie to są twórcy z Twojego otoczenia najbliższego, To jednak to jest cały czas przebywanie w tym kręgu takim literackim. To jest chyba niezwykle ciekawe. Co ci to daje?
To jest bardzo ciekawe, bo każdy człowiek to jest inna historia. Każdy człowiek musiał w swoim życiu przełamać jakiś stereotyp, musiał powalczyć z sobą, musiał właśnie wywalczyć sobie troszeczkę czasu. I każdy ma do powiedzenia coś innego. I tak jak czy to poeci, czy to prozaicy, czy nie tylko, bo ja rozmawiam nie tylko właśnie z twórcami takimi literackimi, ale z bardzo różnymi osobami, to każdy ma swoją historię i każdy musiał pokonać jakiś trud, bo jak się patrzę na ludzi pasji, ludzi sukcesu, to, to może być, można ulec takiemu wrażeniu, że no, jemu to dobrze, bo on gdzieś tam wypłynął na szerokie wody. Ale jak się rozmawia z ludźmi, no to wtedy widać, jak, że to wcale nie jest takie proste, że ta pasja pociąga za sobą przede wszystkim mnóstwo pracy. I ja nie powiem wyrzeczeń, bo to się robi dla pasji, to się inaczej postrzega to, co trzeba włożyć w tą pasję, ale jednak ilość, jakaś czas, jakieś pieniądze, jakieś właśnie poświęcenie czegoś innego. Skoro robię to, to nie mogę robić czegoś innego. Skoro jestem tutaj w tym miejscu, na przykład tak dla pisarza przy swoim biurku czy przy swoim laptopie, to nie wiem, nie będę na wycieczce, nie będę na spotkaniu towarzyskim i tak dalej, prawda? Trzeba wybrać.
Tak, bo akurat jest wena i trzeba ją wykorzystać.
Tak, ale też no, no, jeśli się pracuje, to też ten czas jest ograniczony, więc jakby to trzeba z czegoś zrezygnować, żeby coś powstało, tak? W związku z tym, kiedy patrzy się na ludzi, to właśnie wtedy widać, że no, jeśli chcemy do czegoś dojść, no to jednak trzeba tam położyć na szali właśnie te, właśnie te inne sprawy, między innymi własny czas, którego jest no niestety w życiu coraz mniej i to właśnie sobie uświadamiamy nie wtedy, kiedy jesteśmy młodzi, tylko właśnie wtedy, kiedy przychodzi ten czas i wtedy każda minuta się liczy.
Mhm. Chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze Cię rozumiem, dlatego że prowadząc te różnego rodzaju spotkania, rozmowy, no mam tą niewątpliwą przyjemność, podobnie jak Ty, poznawania e, tak bliżej autorów, autorek, e, a to z kolei daje zupełnie inny wgląd w to, co czytam.
Mhm.
Te, te, te utwory, te książki, te wiersze, bo tam ten człowiek daje samego siebie, prawda? My czytamy jakieś konkretne dzieło, konkretną rzecz, a za tym stoi cała historia danego człowieka, który to wszystko, co pisze, przetwarza właśnie przez to, co przeżył też często.
Człowieka. Dokładnie.
No dobrze. Napisałaś książkę Na obydowskich łąkach i są to losy Józefa Katarzyńca, tak? Mogłabyś coś bliżej o tej książce i w ogóle o tej postaci opowiedzieć?
Wenanty Katarzyniec, franciszkaniec, związany między innymi z Kalwarią Pacławską. To jest postać dosyć właśnie znana tutaj na naszych terenach. Wenanty Katarzyniec urodził się ponad sto lat temu.
W Czyżkach pod Lwowem, to oczywiście wtedy była Polska, i on jest takim przykładem właśnie, bardzo dobrym przykładem, który może inspirować. To jest generalnie książka dla młodego czytelnika i to jest książka o jego dzieciństwie. Kilka takich migawek z jego dzieciństwa, napisana właśnie na prośbę kustosza grobu Wenantego Katarzyńca w Kalwarii Pacławskiej. Natomiast tą książkę można czytać jako ciekawostkę, bo jest pokazane tam życie dzieci sto lat temu właśnie w takiej ubogiej wiosce gdzieś tam na Galicji. Ale też jest pokazane, że no nie ma w zasadzie takich, nie jest powiedziane, że komuś coś nie wyjdzie, bo tutaj Wenanty nie miał w ogóle szans na to, żeby w zasadzie Józek Katarzyniec, bo Wenanty to jest imię, które zostało mu nadane w zakonie. Natomiast no, dziecko urodzone gdzieś tam na jakiejś, powiedzieliśmy dzisiaj, powiedzielibyśmy dzisiaj wsi zabitej dechami, gdzie nie miał kompletnie szans na nic, bo pochodził z bardzo biednej rodziny. Nauka była wtedy płatna. Żeby dostać się do seminarium, trzeba było mieć pieniążki. I takie dziecko, które gdzieś tam tutaj są krówki narysowane na tych, <laughs> na tej okładce właśnie, bo głównie w tamtych czasach dzieci trudniły się pasieniem krów i w ogóle takimi prostymi pracami w gospodarstwie, więc takie dziecko, które gdzieś tam latało za krowami, pilnowała tych krów, ale w głowie miało, projektowało sobie to swoje wielkie marzenie. No i dzisiaj o nim mówimy, więc <laughs> no. Ale warto też książkę przeczytać, szczególnie właśnie młodzy ci czytelnicy, z którymi właśnie rozmawiałam, oni, oni tak patrzą na ten świat z niedowierzaniem, że kiedyś to nie, że nie było telewizora, telefonu i tak dalej, ale nie było nic, nawet jedzenie było luksusem.
Nie było butów.
Jedz, nie było butów, nie było w ogóle, w ogóle no nie było dzieciństwa, bo trzeba było pomagać, pracować od najmłodszych lat. Więc to jest też takie właśnie pokazanie, że z jednej strony niezależnie w jakich warunkach żyjemy, gdzie jesteśmy, jeśli będziemy pracować, owoce przyjdą, takie czy inne, ale przyjdą.
No dobrze, a skąd brałaś informacje? Bo wiadomo, że historia Józefa Katarzyńca, są jakieś opracowania, jest historia, wiadomo, jest to, jest to postać znana.
Mm.
No ale to, to życie tej wsi, tamtejszej wsi, dla ciebie jako dla autorki, jako dla piszącej, no te informacje musiałaś skąd jeszcze
Mhm. Ponieważ ja też zamierzam napisać taką sagę trzy, trzy, trzytomową na temat mojej rodziny. I właśnie te informacje, jak wyglądało życie na wsi przed wojną, przed drugą wojną światową, ja już mam pozbierane, ponieważ właśnie takim źródłem informacji najważniejszym była moja babcia, która mi różne rzeczy opowiadała.
i ty to spisywałaś wtedy.
I ja to mam spisywane, mam, moja ciocia, która mi właśnie opowiadała też bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy o takim właśnie typowym życiu wiejskim. W związku z tym dla mnie, ja po prostu przeniosłam, zresztą to podobne czasy były i podobny region, no bo my tutaj od Lwowa też nie jesteśmy daleko, więc to wszystko wyglądało podobnie.
Mhm.
Więc właśnie te wszystkie zwyczaje. Tutaj też jako, to jest książka dla młodego czytelnika, więc tutaj nie, mia-, nie było przestrzeni, żeby bardzo się rozpisywać. Tutaj taki konkret jest powiedziany, natomiast tak, planuję napisać taką książkę, taką sagę, ale to sobie zostawiam gdzieś tam, gdzieś tam na potem, bo teraz mam zupełnie inne plany.
Sądząc po twoim uśmiechu, już widzę, że po prostu tam sobie pozwolisz na, na szaleństwo takie.
Tam sobie pozwolę właśnie na, na szaleństwo, żeby pokazać właśnie jak, w jakim właśnie warunkach żyli ludzie, co musieli zrobić.
Ale powiedz mi, ja wiem, że, że w zasadzie nie powinnyśmy rozmawiać o tym, co będzie, bo żeby tutaj jakoś nie, nie zapeszyć, ale jeżeli już się taka myśl pojawiła, to bardziej bibliografia, nie bibliografia, tylko em, życiorys tej twojej babci, czy po prostu historia oparta na, na tych historiach, które ty zasłyszałaś?
Bardzo luźno oparta, bo to też w moim przekonaniu nie chodzi o to, żeby pokazywać życiorys mojej babci. Na pewno jej losy na pewno się tam pojawią, nie tylko zresztą babci, tylko większość ilości osób, ale bardziej mi chodzi o to właśnie, żeby umieścić po, akcję tej powieści właśnie w czasach, kiedy moja babcia była dzieckiem i pokazać, jak to życie wyglądało, ale też bez takiego przesadnego właśnie pokazywania, ach, jak tam było wtedy ciężko, albo co tam się działo, tylko po prostu, żeby sobie czytelnik pobył przez chwilę w tym świecie takim e, tamtych czasów, żeby się przeniósł i żeby sam zobaczył.
Mhm.
No, ci ludzie, którzy żyli dawniej, oni mieli e, też piękne chwile i trudne chwile, prawda? Więc to też nie możemy się skupić, oj tak, jak im tam było ciężko, bo nosiły kobiety wodę ze studni. Tak było, ale to było życie, które było no, bardzo różne, tak? I piękne momenty, i trudne momenty.
Ja się tak uśmiecham, proszę Państwa, bo nieraz, e, kiedy nawet ja czy, czy, czy inne osoby jadą do skansenu i tak wiem, że jest taki zachwyt tą wsią polską, czy tam, no niekoniecznie polską, ale wsią tamtych czasów, gdzie widzimy te piękne domy, gdzie ten czas się w jakiś sposób zatrzymał, ale chyba nie tak do końca uświadamiamy sobie właśnie to takie zwyczajne, codzienne życie. Nam się to kojarzy z jakąś taką sielanką, z takim, no, z haftami.
Mhm. Z haftami, ze śpiewami i z tego typu folklorem.
Do...
No i tak było. Natomiast życie, no jak to życie człowieka jest, różnie się toczą losy. Zresztą to też po drodze była wojna, to, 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 to nie ma o czym mówić, że to przekreśliło wiele życiorysów i, no i odcisnęło piętno. Zresztą myślę, że do dzisiaj się w jakiś tam sposób w rodzinach z tym borykamy.
Powiedz mi, czy opowiadanie Józio to jest taki zaczątek do tego, to...
To jest opowiadanie Józio, to jest właśnie, y, powstało właśnie, to jest historia mojego pradziadka, to jest taki właśnie migawka z życia mojego pradziadka, który no jako dziecko gdzieś tam w wieku dziewięciu lat bodajże był oddany na tak zwaną służbę, co było powszechne w tamtych czasach, ponieważ jeżeli rodzina nie była w stanie wykarmić wszystkich dzieci, było bezpieczniej dla wszystkich Oddać to dziecko na, do bogatego jakiegoś gospodarza.
Mhm.
I to dziecko tam miało wikt i opierunek i przynajmniej to dziecko nie było głodne, natomiast też i rodzina jakieś tam dostawała produkty żywnościowe, dzięki któremu też jako rodzina mogła prze-, przeżyć. Bardzo okrutne to było, bo najczęściej te dzieci nie wracały już później do domu rodzinnego, a przynajmniej nie na stałe, i musiały sobie radzić same. Także dziewięć, dziewięć lat.
Do tego niekoniecznie każdy gospodarz był dobrym gospodarzem jako człowiekiem, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Więc
Zdarzały się, zdarzało się, że był dobrym, ale zdarzało się, że było różnie, także to, to jest taka też, właśnie Józio jest, to taka trochę zbieżność, bo Józio jest w tej książce i tam jest Józio moim pradziadkiem, natomiast tak rzeczywiście to jest, to jest takie jakby właśnie moje próby, ja mam więcej takich opowiadań, ale to takie właśnie taki zaczątek, taki, taka zajawka, jak to się mówi.
mhm. Zaczątki. Mam nadzieję, że to będzie pączkować, aż w końcu e, napiszesz to, o czym tutaj Państwu obiecałaś.
Mhm.
A jak się pojawił Kudłaty?
Kudłaty to jest, to jest pies, proszę Państwa, to jest niesamowity pies. Koło takiego psa nie jesteście Państwo w stanie przejść obojętnie, więc jak moja książka się ukaże, a w tym momencie zapraszam na stronę internetową, gdzie są opowiad- gdzie publikuję opowiadania w częściach, ale też już na YouTubie pojawiła się pierwsza część w formie audio. Więc proszę Państwa, jeżeli byście poczytali o takim psie, to ja gwarantuję, że nie przejdziecie Państwo koło tego psa obojętnie. I bardzo bym prosiła, żebyście zaanonsowali właśnie mnie i Kudłatego w, u swoich dzieci, wnuków i prawnuków. Chociaż powiem szczerze, że ta powieść jest bardzo emocjonalna, bo to jest historia bezpańskiego psa, bezdomnego psa. I ja tak celuję w czytelnika około dziesiątego roku życia. Myślę, że dzieci takie na przykład siedem sześć lat troszeczkę by były za wrażliwe. Aczkolwiek Kudłaty jest to całkowicie wytwór mojej fantazji, ponieważ ja nigdy nie miałam psa i moje dzieci też zawsze ubolewały, że nie miały psa. Ale nasza rodzina się do wyprowadzania psów niestety nie nadaje i my jesteśmy tego świadomi. Dlatego mamy kota. Natomiast też jest, jestem bardzo taka uwrażliwiona na krzywdę zwierząt i chciałabym swoim właśnie pisaniem też między innymi właśnie pokazać, czy też uwrażliwić innych, między innymi młodego czytelnika, na krzywdę zwierząt.
Ale powiem Ci, że, że rozpiętość jest spora, bo poważne tematy, nawet jeżeli dla młodzieży, ale z czasów jakże odległych, w zamyśle bardzo poważna książka, też no, w zasadzie o trudnych tematach, trudnym życiu tamtych lat, a tutaj w zasadzie dla dzieci.
Ja muszę po prostu najpierw wypchać te wszystkie teksty, które gdzieś tam zalegają w mojej wirtualnej szufladzie, ponieważ ja pisałam od zawsze, a szczególnie moja fantazja poszybowała, jak moje dzieci były małe i to Ten Kudłaty to powstał właśnie jako takie, takie pierwsze zaczątki, gdzieś tam jak dzieci były małe, ja im to opowiadałam, bo one lubiały, żebym i czytać, ale też lubiały moje opowieści. Później zaczęłam to spisywać, później to długo, długo leżało, a w tej chwili właśnie o Kudłatym mam dwie powieści, bo Wakacje z bestią to jest książka, <laughs> na którą szukam wydawcy i to jest powieść z perspektywy dzieci, akcja dzieje się w Przemyślu i dzieci właśnie mają tam takie, no przygoda z psem, bezpańskim Kudłatym. Natomiast właśnie napisałam też powieść, która jest... poprzedza to, co się dzieje w powieści, ale to jest z perspektywy psa.
Mhm.
I to miało być kilka tylko opowiadań, taka tak zajawka na stronę, ale jak to w życiu bywa, bohaterowie często gęsto nie wymykają się spod kontroli i ten, ten pies kudłaty bezpański w tej chwili no, jest powieść, także ja już z nim nie walczę.
Wymknęli się.
Na początku walczyłam, ale nie walczę, bo to w ogóle nie ma sensu. Także poddałam się i, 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 i ta powieść jest, no jeszcze nie jest skończona, ale, ale już jest sporo części, więc myślę, że się po prostu skończy i będzie takim jakby, łączy się z powieścią tą Wakacje z bestią, tylko w ten sposób, że poznajemy niektóre, domyślamy się, co się działo, dowiadujemy się, co się działo z psem, bo w powieści tej tego nie tłumaczymy, bo pies nie powie, tak?
Ale się kończy.
Wiemy, że ma na przykład bliznę na szyi, pies ogromną, ale ten, kto się będzie chciał dowiedzieć, skąd ta blizna, będzie musiał przeczytać tą, tą powieść.
Okej. To musi sięgnąć na wcześniejszy.
Zresztą ja mam kilka powieści do wypchania jeszcze, między innymi tak mam taką powieść z wątkiem niepełnosprawności wśród dzieci, bo niepełnosprawność jest bardzo powszechna, ale taka jest, postrzegana jest, oni niepełnosprawni, my pełnosprawni.
Mhm. Mhm.
Jakieś dziecko niepełnosprawne na wózku. A ja tutaj chcę pokazać, no właśnie, jak to w zasadzie jest i że wszyscy jesteśmy tacy sami. Ja pracuję wiele lat z osobami niepełnosprawnymi, z niepełnosprawnościami, teraz się mówi poprawnie, natomiast e, chciałabym właśnie tutaj poruszyć ten wątek, także dużo wątków poruszam.
Dokładnie.
Chcę, tak zamykając ten temat, <laughs> wypchać te wszystkie e, gdzieś tam te moje rzeczy dla młodzieży i zająć się tym, czym naprawdę bym się chciała zająć. Ale tak jak mówię, no, cały czas gdzieś coś się pojawia i, i, i wchodzę w coś. Teraz właśnie też właśnie mówię, że muszę wszystko pokończyć i usiąść i zająć się konkretną jedną rzeczą, ale to jest też powieść dla młodego czytelnika.
Powiem tak, że nie wiem, czy cię ucieszę, e, ale nie tak łatwo <laughs> wypchnąć ten natłok myśli, uporządkować i zacząć pisać tą jedną, jedyną.
Już to zauważyłam, już to zauważyłam, aczkolwiek myślę sobie tak, że na wszystko musi przyjść w życiu czas i to też nie ma się co przejmować, bo jeśli y, pisze się, a tak a propos na przykład y, tej książki, to jest napisane dwie kolejne już, bo to jest pierwsza część, y, jest napisane dwie kolejne i też są jakieś przeszkody w tym, żeby je wydać na razie, ale ja tak nie podchodzę do tego, czekają na swoją.
Mhm. Ale czekają.
Ja myślę, że po prostu to musi przyjść na to czas i tyle. I tak się też nauczyłam, że to nie ma co czasami, owszem, trzeba zrobić wszystko, co się da w danym zakresie, natomiast jak nie idzie, to niech sobie czeka.
Mhm.
Dokładnie. Ja Państwa odsyłam do strony Niepełna Literatka, bo kiedy ja tam zaglądłam, przyznam się szczerze, że wyłapałam bardzo ciekawą e, historię pod tytułem Udane zakupy. Powiem Ci, że niezmiernie mnie to e, rozśmieszyło, e, bo z takiej troszeczkę innej perspektywy pokazujesz, e, jak to płeć brzydsza, <laughs> płeć męska postrzega odchudzanie swoich <laughs> ukochanych kobiet. Bardzo ciekawa historia, ja Państwa tam, tam odsyłam. Natomiast chciałam Cię jeszcze zapytać, i pewnie to już będzie ostatnia rzecz, którą poruszymy, mianowicie Robotnicze Stowarzyszenie Twórców Kultury w Przemyślu, bo jesteś jego członkiem.
Mhm. Mhm.
Jak to się stało, że w ogóle tam jesteś i co robicie?
No, jak zwykle znalazłam się tam przypadkiem. Jak pierwszy raz usłyszałam nazwę Robotnicze Stowarzyszenie Twórców Kultury, to skojarzenia miałam z poprzednią epoką i z jakimś takim
P R L-owskim pewnie.
P R L-owskim jakimś, jakąś organizacją, która bardziej mnie odpychała niż przyciągała. Aczkolwiek potrzebowałam, bo kiedy zaczęłam pisać, no chciałam gdzieś tam kontaktu z osobami, które też zajmują się pisaniem. I koleżanka właśnie mnie zaprosiła, bo tam <laughs> należała. No i okazało się, oczywiście poznałam wielu, wielu wspaniałych ludzi, natomiast Robotnicze Stowarzyszenie Twórców Kultury z robotnikami nie ma kompletnie nic do czynienia. Po prostu są to ludzie, którzy zajmują się różnymi, różnymi formami twórczości i pisarstwem, ale też i malarstwo, i, i, i taniec, i no przenajróżniejsze formy. Sobie się spotykamy i różne rzeczy robimy, działamy, rozrabiamy, organizujemy. Natomiast no to chodzi przede wszystkim o promocję właśnie członków, ale też nie tylko, bo organizujemy przynajróżniejsze imprezy. Teraz będziemy mieć czterdziestolecie działalności, <laughs> chociaż ja nie należę czterdzieści lat, znacznie, znacznie krócej. Aczkolwiek właśnie teraz świętujemy jubileusz, organizujemy na przykład nadsańskie spotkania poetyckie co roku, w tej chwili już któraś edycja. Organizujemy też konkursy literacki, prozatorski i poetycki. I zapraszam Państwa serdecznie, jeżeli macie Państwo w szufladzie jakieś teksty, czy prozatorskie, czy jakieś wiersze, może warto właśnie gdzieś tam wystartować i wziąć udział. Na naszej stronie, na, na fanpage'u Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury na Facebooku można znaleźć informacje na temat jednego i drugiego konkursu. Zapraszam i zachęcam. Termin nadsyłania prac dwudziestego piątego lipiec, więc nawet jeśli Państwo nie macie nic w szufladach, to jest jeszcze na tyle czasu, że można spokojnie napisać.
Jest.
Zapraszam i zachęcam. I chciałam tylko zauważyć, że jeżeli bierze się udział w konkursie, to niekoniecznie chodzi o nagrodę, bo czasami samo wysłanie pracy już jest aktem odwagi.
A później za tym idą kolejne kroki.
I wielkim krokiem, i,
Także zapraszam i zachęcam.
i wielkim krokiem do przodu, bo zawsze musi się zacząć od tego pierwszego kroku, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
E, proszę Państwa, i tak oto będziemy chyba kończyć nasze, nasze spotkanie. Ja tylko przypomnę, że moim i Państwa gościem była Joanna Lorenowicz, pisarka, członek Robotniczego Stowarzyszenia Twórców Kultury w Przemyślu. Niezwykła kobieta z niezwykłymi pasjami. Zresztą Państwo sami przyznają, że ja tutaj tylko niezwykłe <laughs> kobiety zapraszam, że tak nieskromnie powiem.
To prawda.
Natomiast na podsumowanie przeczytam jeden cytat, który znajdziecie na, na stronie Niepełna Literatka, a który pokazuje ową e, niezwykłość. Chcę zachęcić wszystkich, którzy wątpią w swoje talenty, żeby zostawili za sobą obawy i pokazali, na co ich stać. I tym oto życzeniem żegnamy Państwa. Do zobaczenia. Dziękuję, Asiu.
Dziękuję serdecznie.